Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj chciałabym poruszyć temat, o który mnie męczycie, dręczycie i prosicie, abym wreszcie nagrała o tym filmik. Ja powiem Wam szczerze, że nie czułam jakoś bardzo dużej potrzeby mm, nagrywania tego filmu, ponieważ ja nie uważam, żebym robiła coś szczególnego z moimi paznokciami. Bo dzisiaj o moich paznokciach właśnie e, będzie mowa i Wam moje paznokcie się bardzo podobają, mi też się one bardzo podobają i powiem Wam szczerze, że paznokcie to jest chyba jedna z takich rzeczy u mnie, która mnie nie zawodzi, która jest zawsze twarda, nie łamiąca się, e, taka, której każdy lakier będzie super się trzymał. Mm, no, moje paznokcie są naprawdę super, przynajmniej ja tak e, uważam. E, I wyprosiliście mnie, abym powiedziała Wam kilka słów właśnie o moich paznokciach, o tym, czego używam, jakie może, nie wiem, lakiery są moje ulubione na dzień dzisiejszy, co jeszcze. Opowiem Wam też trochę o mojej przygody, przygodzie z paznokciami. Także teraz właśnie y, przyszedł czas na taki krótki filmik, mam nadzieję, że krótki, e, właśnie o moich paznokciach. Kochani, e, zacznę od tego mm, w ogóle, czym są dla mnie moje paznokcie. Moje paznokcie są to takie moje przedłużenie mojej ręki. Ja mam bardzo e, krótką, małą dłoń i powiem Wam szczerze, że kurczę, gdyby nie e, to, że mają fajny, ładny kształt i często noszę długie paznokcie, to moja dłoń by była taka krótka. Ja mam puciowate takie palce, jak paróweczki, jak to mówicie. No i to, i to by było po prostu podkreślane bardzo, gdyby nie to, że po prostu mam fajny kształt. Ja zawsze paznokcie kształtuję na migdała. Nigdy na kwadrat, nigdy na całkowity okrągły. Zawsze migdałek, zawsze takie pół zaokrąglenie. I rzadko je ścinam, powiem Wam szczerze. Raz na trzy tygodnie siadam i piłuję, albo ścinam i piłuję, bo Wiem o tym, że im częściej ingerujemy w te nasze paznokcie, tym one po prostu będą słabsze, nie ukrywajmy. Ja o paznokciach troszeczkę wiem, ponieważ na drugim roku studiów przeszłam kurs zdobienia paznokci i tworzenia tipsów akrylowych i żelowych. I to była, to była ogromna moja pasja i naprawdę wiąż- wiązałam z tym trochę swoją przyszłość, ale niestety moje dłonie, ręce nie wyrobiły, bo okazało się, że przy na przykład trzech, czterech osobach dziennie to po prostu ręce mnie tak bolały od piłowania, głównie chodziło o piłowanie, że naprawdę no nie mogłam wiązać dalej przyszłości z tym. No, także przyszłości swojej nie związałam z zawodem e, manicurzystki, ale, ale zostało mi to w życiu, tak, bo raczej sama sobie maluję, raczej sama sobie kształtuję, choć powiem Wam, że jestem dosyć leniem i lubię po prostu, jak ktoś mi to robi. Po prostu to jest fajne, kiedy ktoś zaopiekuje się nami, naszymi dłońmi i, i niech się dzieje co chce. A jak coś nie wyjdzie, to się mówi, o wiesz co, tutaj tu coś, coś nie tak. E, także jak każda kobieta lubię to, ale nie mam żadnego problemu, żeby usiąść sobie wieczorem, przemalować paznokcie, coś pokombinować. Także, e, także tutaj e, tyle, jeżeli chodzi o taką moją stronę zawodową. E, druga sprawa, chodzę raz na miesiąc, raz na półtora miesiąca do kosmetyczki, a raczej do manicurzystki, żeby zrobiła mi porządek z, ze skórkami. Głównie chodzi tak bardziej pielęgnacyjnie. Ja chodzę do salonu Hest, którego już znacie, bo robiłam kilka filmików, w którym właśnie albo byliśmy w Heście, albo, albo, albo coś takiego. Ja bardzo, bardzo się z tym salonem zaprzyjaźniłam i pozdrawiam serdecznie Olę, która zawsze robi mi paznokcie, jak, jak przychodzę w ogóle do Hesta. No i tutaj to jest bardzo ważny element, ponieważ my inwestujemy w swoje paznokcie i to, że naprawdę one e, będą w fajnej formie, tak? Czyli dobrze będą wycięte e, skórki, e, bo sami często sobie niestety robimy krzywdę, zacinając się, wycinając za bardzo skórki i tak dalej. Więc Tutaj warto raz na jakiś czas, ja nie mówię, żeby to robić raz na dwa trzy tygodnie, ale raz na półtora miesiąca warto iść i oddać swoje dłonie w ręce specjalisty, kogoś, kto po prostu naprawdę zaopiekuje się naszymi dłońmi. Ja używam e, kilku odżywek. Na dzień dzisiejszy jest to e, odżywka z Eveline, paznokcie twarde i lśniące jak diament. Um, ja mówię tu o tej odżywce, ale bardzo, ale to bardzo Was ostrzegam. E, jeżeli chcecie używać tej e, odżywki, to zróbcie próbę na przykład na jednym paznokciu. Jeżeli poczujecie jakiekolwiek szczypanie, pieczenie, e, nie wiem, swędzenie, cokolwiek, odstawcie to kategorycznie. E, to nie jest produkt dla wszystkich. Odżywka e, ma substancje, nie powiem Wam jakie, bo e, ja się akurat e, na tym, na składach nie znam, ale dużo y, mówiło się o tym, że, że te odżywki Eveline potrafią szkodzić. Więc jeżeli, jeżeli czujecie jakiekolwiek e, skutki uboczne, to odstawcie to, nie róbcie sobie krzywdy za wszelką cenę. E, do niedawna używałam odżywki Nail Tech, e, ale powiem Wam, że nie byłam zadowolona z niej. Ja co prawda dostałam tą odżywkę do testów, ale nie robiłam jakiejś szczególnej recenzji czy omówienia, ponieważ naj, najzwyczajniej nie byłam kompletnie zadowolona. A powiem Wam, że ja nie lubię po prostu siedzieć i ciągle narzekać na jakieś produkty. Jeżeli wiem, że to jest jakby warte powiedzenia, to, to o tym mówię. Ale tamten produkt po prostu ani nie był super negatywny, ani, ani pozytywny. Poza tym dużo krócej mi, mi się trzymały, trzymał lakier na, na tych odżywkach, więc no nie byłam, nie byłam jakoś super zadowolona. A tutaj jest Eveline i za tą odżywkę dałam chyba z dziewięć złotych, także ja tak naprawdę tej odżywki użyłam tylko dlatego, żeby jak nałożę już lakier, to żeby lakier mi nie odbarwił moich paznokci. Także w sumie, w sumie, w sumie po to. Także polecam Wam konkretnie tą odżywkę pod warunkiem, że nie czujecie żadnych skutków ubocznych. Następną rzeczą, e, która jest bardzo, bardzo ważna e, i która daje taki niesamowity e, błysk paznokciom. To jest bardzo dobry nabłyszczacz, utwardzacz w jednym. Ja używam od prawie roku tego produktu z Essie, Good to Go i powiem Wam, że to jest najlepszy produkt, jaki, jaki w życiu używałam, bo Essie Good to Go po pierwsze utwardza, po drugie super, super nabłyszcza płytkę paznokcia, po trzecie sprawia, że lakier, który nałożyliśmy, po prostu w mgnieniu oka wysycha. Jest to naprawdę świetny produkt i ja, będąc teraz na targach, kupiłam sobie drugą buteleczkę, bo już tutaj widzicie mam połowę i niebawem pewnie zużyję. Niestety w sklepach typu Super-Pharm Good to Go kosztuje około czterdzieści złotych. To się tak waha pomiędzy trzydzieści sześć a czterdzieści. Jest to za dużo. Jest to po prostu za dużo i ja nie kupuję w Super-Pharmie. Poza tym mam wrażenie, że z Super-Pharmu one szybko gęstnieją. Nie wiem, na czym to polega, ale ja tą, e, ten egzemplarz mam od e, targów mm, wiosennych i jest super konsystencja, nic nie, e, nie, nie ma żadnego gluta, nic. A kiedy kupiłam raz Good to Go e, właśnie w Super-Pharmie, to po kilku dniach po prostu był taki ciągnący się, że poszłam, oddałam. Także, także tutaj e, polecam Wam Good to Go z Essie na każdy lakier, każdy super utwardzi, super nabłyszczy e, i dzięki temu, że on znajdzie się na naszych paznokciach, e, nasz lakier bardzo szybko wyschnie. No i chciałam Wam jeszcze pokazać kilka lakierów do paznokci, które są moimi ulubieńcami ostatnich miesięcy. I tutaj pokażę Wam lakiery, które były u mnie często latem, ale teraz, kiedy jest pora jesienna, cały czas je po prostu nakładam i są super i wiem, że będą ze mną przez całą tą jesień i pewnie zimę. Naprawdę świetne są. I tutaj naprawdę tak bardzo, bardzo szybko e, przelecę. Więc tak, tu jest Essie, e, Muchi Muchi. Niestety to jest lakier, który trzeba nałożyć trzy razy, aby był naprawdę fajny efekt, lub jedną warstwę na przykład do Frencha. Następnym kolorem jest e, kolor, który, e, o który często pytacie mnie w komentarzach, e, bo on się pojawił w kilku filmikach. Mm.
Jest to lakier z Color Club i to jest dokładnie e, numer dziesięć zero dwa. Nazwę dokładną Wam dam w opisie. To jest przepiękny łososiowy kolor. Tylko że ten kolor ma to do siebie, że on jest tak intensywny, że to jest łosoś, ale taki bardzo, bardzo dający w oczy, że tak powiem. W ogóle mm, Color Club ma e, to do siebie, że ich lakiery są tak zwane jednowarstwowe, czyli ich pigment jest bardzo, bardzo mocny. Teraz też mam z Color Club żółty lakier i tu są dwie warstwy, ale tylko dlatego, że ja lubię mieć takie intensywne mm, odcienie, także tylko dlatego dwie, ale jedna warstwa już nam kryje paznokcie, także to są niesamowite lakiery. Mm, można je kupić na targach kosmetycznych, w hurtowniach kosmetycznych mm, i w internecie w takiej drogerii Eurofashion. Także ja tam y, od czasu do czasu coś y, zamawiam i tu jest lakieru piętnaście mililitrów. Także y, to jest super kolor. Jeszcze mam z Color Club miętowy i taki mega, mega różowy. Następnym kolorem jest znowu łososiowy, bo łososiowy kolor jest moim ulubionym kolorem, ale jak wiecie, no, każdy kolor ma inny odcień i ten kolor po prostu urzekł mnie na maksa, kiedy go kupiłam rok temu. I to jest kolor siedemset dwadzieścia dwa, nazwę również Wam napiszę na dole, ponieważ nie chcę tutaj łamać języka. I to jest z Essie. Aha, chciałam Wam jeszcze podkreślić, że ja Essie kupuję zawsze na targach e, kosmetycznych. E, tak jak byłam w tym roku, to kupiłam sobie lakiery za szesnaście złotych. Także e, nie kupuję w drogeriach, bo zdecydowanie za dużo kosztują. Także z Essie. Następny lakier to jest znowu tak naprawdę łososiowy, ale bardzo rozbielony. On jest naprawdę taki, um, powiedziałabym, beżowy z dodatkiem łososia. I to jest z firmy N Y X. Um, I to jest kolor uh, N G P dwieście, dwieście czterdzieści cztery. Oczywiście y, nas, tutaj jeszcze raz to wszystko mm, napiszę, a dokładna nazwa jego jest Naked Pink. Także y, taki z N Y X-a.
Następny lakier to jest sławny lakier z to jest sławny lakier Watermelon z Essie. Ja bardzo dziękuję Agacie, która mi przysłała e, sporo lakierów Essie, między innymi ten Watermelon, bo bardzo, bardzo mi służy i bardzo jej dziękuję za to. Następnym lakierem e, to już jest taki jesienny kolor e, fioletu, ale takiego przełamanego e, taką wiśnią. No, nie wiem do końca jak, mm, jak opisać wam ten kolor. To jest kolor Bahama Mama i on jest takim jesiennym, fajnym, ciemnym kolorem. Następny lakier to jest e, słynny na YouTubie e, Mint Candy Apple z Essie. E, wiem, że to jest kolor e, bardzo znany głównie w e, porze wiosennej, ale ja e, cały czas go często nakładam i go uwielbiam. Dalej e, Inglot. Inglot e, kiedyś to była taka moja najbardziej ulubiona marka, jeżeli chodzi o lakiery, ale kiedyś te lakiery były dużo tańsze i powiem Wam, że teraz jak one kosztują chyba dwadzieścia cztery złote, to, to w sumie już jakoś tak nie chodzę, nie kupuję, ale ten kolor zawsze jest ze mną i kiedy on mi się skończy, to, to zawsze, to zawsze wracam. I to jest kolor trzydzieści sześć, kolor bardzo ciemnej czerwieni, takiej wpadającej trochę w brąz, e, i ja go naprawdę bardzo, bardzo e, lubię, zwłaszcza zimą e, lub późną jesienią. Kolejny lakier jest to w sumie nietypowy lakier e, i znowu od Agaty, za co bardzo dziękuję. E, I to jest po prostu szary lakier, ale on jest tak piękny, że bardzo często właśnie teraz jak jest taka pogoda, że nie zawsze jest słońce, to on super wygląda na paznokciach, ale nie każdemu on pasuje. Moja siostra ostatnio u mnie była i powiedziała: słuchaj, daj mi jakiś lakier, pomaluję sobie paznokcie. Dałam jej ten, no paznokcie wyglądały, jakby miała sinę, nie pasowało jej kompletnie. U mnie to wygląda fajnie, także myślę, że dobrze było, żebyście rozważyli dokładnie tutaj kwestię tego lakieru.
No i ostatni y, lakier to jest Sally Hansen, y, kolorek czterysta dwadzieścia, y, Pacific Blue. Ja za niego dałam niespełna dziesięć złotych i taka cena jest najlepsza tych e, lakierów. E, ja Wam polecam mm, w Super-Pharmie rozglądać się właśnie za tymi promocjami, bo e, ciągle właśnie te Sally Hansen te, w tych buteleczkach są przeceniane i są przepiękne kolory. Pomarańcz, mięta, um, wiśnia tam jest fajna. Naprawdę jest trochę kolorów takich bardzo, bardzo fajnych. I ja mam właśnie ten Pacyfik i on to jest po prostu taki czysty kobalt. No i to by było tyle. Chciałam Wam pokazać takie najfajniejsze moje lakiery, które teraz na bieżąco używam. Um, nie dam rady Wam pokazać wszystkich lakierów, bo jestem lakieromaniaczką i e, mimo tego, że rozdaję moje lakiery, które wiem, że już nie używam, to mam ich za dużo. Więc e, no nie pokażę Wam ich niestety, bo filmik trwałby pół godziny albo i więcej. I tak już strasznie długo trwa. No ale nic. W każdym razie to tyle by było, jeżeli chodzi o moje paznokcie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeżeli macie jakieś pytania a propos paznokci, to piszcie w komentarzach. Ja chętnie Wam odpowiem i podpowiem, co robić, czego nie robić. Czego nie robić? Nie używać metalowych pilniczków. Metalowe pilniczki rozdwajają nasze paznokcie i to jest po prostu zło. Także papierowe pilniczki e, i niekoniecznie ostre. Ja wiem, że ostrym się szybko piłuje, ale niedobrze się piłuje. E, także im delikatniejszy, tym lepszy. No i to by było w sumie tyle, jeżeli chodzi o paznokcie. E, Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pamiętajcie o blogu, bo tam się y, dzieje. No i mam nadzieję, że będzie się działo jeszcze więcej. No i na Facebooku zawsze są świeże newsy, także zapraszam. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!